I co? Dobre, nie? To teraz do roboty.
Wakako dała ci jakieś wskazówki odnośnie zlecenia?
Ta, jasne. Nie jestem waszą matką. To łatwa robota, dacie sobie radę.
No to do roboty.
Vamos, do windy.
Klientka nazywa się Sandra Dorsett. Jej biomonitor zniknął z radaru parę godzin temu. Chyba ją porwali. Możliwe, że już nie żyje. Nie wiadomo, czy zdążyliście.
Czy zdążyliśmy, Bak? Nawet tylko na słuchawce jesteś częścią tej drużyny.
Drużyny. Urocze.
Może postaraj się być chociaż miła?
Jak chcieliście kogoś miłego, to trzeba było zadzwonić na telefon zaufania. Lokal dwanaście trzydzieści siedem. Dziewczyna powinna być w środku, ale nie mam odczytu z jej biomonitora.
To ty?
Nie wiadomo, czy jeszcze żyje. Mam nadzieję, że nie jest za późno. Spróbuj zhakować. Macie mało czasu. Możesz je obejść sam?
Dyskretnie. Wi, to ona? Spóźniliśmy się?
Sandra Dorsett jest objęta immunitetem korporacyjnym drugiego stopnia. To najwyższa półka. Ta tutaj ma czarnorynkowe podróbki Zeta Techu. Taniej załatwiane na lewo. To nie ona. Szukamy dalej.
Przed nami, uważaj. Załatw go po cichu. Teraz ostrożnie.
Niezła robota. Sam bym tego lepiej nie zrobił.
Uważajcie. Nadchodzi kolejna dostawa ciał. Zbliżają się.
Pieprzeni kosiarze. Vi, uważaj, idą. Poczekaj na okazję i zdejmuj ich jednego po drugim. Pendejos. Jest ich więcej. Może lepiej przeczekajmy to. Zdejmij jednego, tylko po cichu. Bierz tego, który stoi najbliżej. Bierzemy ich. Powodzenia. No to tych mamy z głowy. Ale to pewnie nie wszyscy. Lecimy dalej. Jestem zaraz za tobą. Jesteśmy w widoku. Teraz ostrożnie.
Brak ruchu na sensorach. Hmm, wygląda na to, że jest czysto.
A co z dziewczyną?
Szukajcie. Musi gdzieś tam być.
Nieźle, mano. Nie sądziłem, że uda nam się rozegrać to tak cicho. To nie do końca w moim stylu, ale robi wrażenie.
Ja pierdolę. To ona. Mamy ją.
Zdążyliśmy? Jest cała?
Zaraz sprawdzimy.
Podepnij się do jej biomonitora. Sprawdzimy, co z nią.
Źle to wygląda.
Trzymają je jedno na drugim, jak kurwa mięso.
Bardzo źle.
Nie będzie tego pamiętać. Zostanie jej najwyżej skaza w podświadomości.
Słyszałem o tym. Ludzie dostają ataków paniki i nie wiedzą dlaczego. Na przykład na widok lodowatej wody. Nagle zaczynają się trząść.
Odpal jej biomonitor. Musimy sprawdzić, w jakim jest stanie.
Wpinam się. Sandra Dorsett, I D pięć siedem zero cztery cztery dwa, platynowy pakiet Trauma Team.
Platynowy? To czemu trauma po nią nie przyleciała?
Musieli jakoś zablokować sygnał. Zhakowali jej biomonitor, podmienili firmware albo wpuścili wirusa.
Bach, poczekaj, ona leży goła w wannie pełnej lodu. To musiało być coś prostego, bez skomplikowanego techu.
Coś, czego każdy może użyć. Mam pomysł. Sprawdź jej gniazdo neuralne. W środku może być drzazga blokująca sygnał z biomonitora.
Czy to bezpieczne? Może po prostu ją wynieśmy?
Musisz sprawdzić biomonitor. Jeżeli zablokowali odczyt, a dziewczyna ma krwotok wewnętrzny, to ugotujesz ją na dobre.
Jest chip. Usuwam.
A biomonitor? Coś się zmieniło?
Witaj, Sandro. Jeśli jesteś przytomna, przyjmij pozycję boczną ustaloną. Oczekiwany czas do przybycia ambulansu to sto osiemdziesiąt sekund.
Trauma jest w drodze, będą tu za jakieś trzy minuty.
Twój pakiet premium pokrywa dziewięćdziesiąt procent kosztów przewidzianych zabiegów.
Pobresita. Zabierzmy ją z tej wanny.
Jackie, gotowy? Bądź czujny, osłaniaj mnie.
Zwarty i gotowy. Rób swoje.
Kurwa, niedobrze.
Wypłaszczaj ją!
Wi, co tam się dzieje?
Jackie, zastrzyk! Ja pierdolę.
Łap, mano!
Chyba... Chyba zadziałało.
Wynieś ją, tylko ostrożnie. Kosiarze wieją z budynku. Pewnie zobaczyli traumę i uznali, że nic tu po nich.
Pozostań na miejscu! Wykonuj polecenia! Odłóż pacjentkę na ziemię! Pięć kroków do tyłu! T T sto trzydzieści trzy do centrali. Potwierdzam zabezpieczenie pacjentki N C pięć siedem zero cztery cztery dwa. Do tyłu! Trwa podawanie stymulantów. Dopamina siedemdziesiąt miligramów, noradrenalina sto dziesięć miligramów, fibryna osiemset miligramów.
Cholera, trzeba było ich słuchać. Zmywajmy się stąd. Winda i prosto do garażu.
Dobra robota, chłopaki. Ja też znikam, widzimy się później.
Słuchaj, mano, sprawę mam jeszcze, bo ten... Chciałem pożyczyć twoją furę. Mhm. No, na randkę z Misty. Przecież nie pojedziemy metrem. Jak ja będę wyglądał?
Pożyczę ci. Ale nie przyzwyczajaj się do niego.
Dzięki. Ratujesz mi dupę. To co? Odwiozę cię do domu.
Niech będzie. I tak jestem zmęczony.
A właśnie. Przedzwoń do Wakako. Daj jej znać, że robota wykonana.
Wi, i jak zadanie? Czy klientka jest cała i zdrowa?
Relatywnie. Ale przeżyje. Jest już w rękach Trauma Team.
Znakomicie. Wypłata będzie czekać u mnie. Możesz ją odebrać nawet zaraz. Ale wydaje mi się, że będziesz chciał raczej wrócić do domu. Watson zostaje otoczony kordonem policyjnym. Jeżeli chcesz zdążyć przed blokadą, musisz się pośpieszyć.
Dzięki za informację. Do zobaczenia.